Oj, ty bomba, wczoraj był ciężki wieczór dla nas, nie? Ciężka noc była. Nie budził się?
Nie budził się, ale ja nie spałam 2 godziny w nocy.
A.
Nie mogłam zasnąć, rozmyślałam.
I my struliśmy się chyba coś wczoraj, nie? Co to było? No, ja się źle czułem i ty się źle czułeś.
<laughs> Co ty, Monku? Wstajemy. Jest godzina 8, my się budzimy, a Arek o 6 rano był w sklepie.
No, przyjeżdżam, a tu światła nie ma.
<laughs>
Ale co się dzieje, nie? O, właśnie, muszę gara zamknąć.
Ty mój, zapalam światło. Zapaliłam światełko. <laughs> Tymek cieszy się, bo dzisiaj mamy gości.
Haha.
Czuję, że się nie wyspałam. Piję kawkę, Aruś mi zrobił i podziwiam w sumie widok za oknem, bo dzisiaj zaskoczyło i pada śnieg. Dzisiaj zamierzam spędzić większość dnia w kuchni, więc będę sobie patrzeć na ten piękny krajobraz. Słuchajcie, zrobiłam ciasto. Drugie ciasto w moim życiu. Jest to snicers. Zaraz Wam pokażę. <clears throat> Może nie wyszło idealne, bo ja już to ciasto <coughs> jadłam u mojej siostry Anety. Boże, ja mam strasznie brudne paznokcie i chciałam tylko powiedzieć, że one są takie brudne, bo ja wczoraj czyściłam kominek i dobra, muszę je dzisiaj doczyścić. Wstyd trochę na vlogu, ale dobra. Czyściłam kominek, mogę mieć brudne paznokcie. Chciałam powiedzieć, że to ciasto jadłam już u Anety, mojej siostry, i tak mi zasmakowało, że powiedziałam sobie, zrobię. I zrobiłam. Może nie wyszło idealne, tak moim zdaniem nie wyszło idealne, bo troszkę mi się tam budyń rozpływa i może też nie wygląda jakoś tak idealnie, ale jest smaczne. To jest właśnie problem tego ciasta, że mi tutaj wypływa ten budyń. Nie wiem, chyba tak być nie powinno. Powinno być takie zbite, tak mi się wydaje. Przynajmniej Aneta tak zrobiła. O, widzicie? Wiecie co, ja jednak się zastanawiam, czy w ogóle podać to ciasto gościom, bo ono jest z góry twarde, tutaj mi się rozpada. Wiadomo, dobre, ale nie da się tego sensownie ukroić, bo mi się ono rozwala właśnie na tym budyniu. Wyszło i nie wyszło. Bez kitu, nie wiem, mam cały dzień na przemyślenie, czy się nadaje dla gości, czy nie. <laughs> No kurde. No jednak jest taki stres, bo wiecie, dzisiaj przyjeżdżają rodzice Arka, jego siostra z mężem.
No i robimy w sumie taką pierwszą parapetówę, bo to będą nasi pierwsi goście w tym domu, odkąd tu mieszkamy. Jeśli chodzi o ciasta, to ja nigdy nie piekłam. Pierwszym ciastem, jakie zrobiłam, to był sernik, który upiekłam Arkowi po ślubie. Obiecany sernik po ślubie. Potem już ciast nie robiłam i to jest właśnie drugie, które zrobiłam, bo mi zasmakowało u Anety. Stwierdziłam, zrobię, no ale jej to było takie mięciutkie. A jeśli chodzi o podanie gościom, to mam trochę stresa, bo jednak mama Arka robi ciasta. Monika, siostra Arka, jest mistrzynią od ciast i tortów. I tak wiecie, podać takie ciasto, które się rozwala. No stresik. Kurde, ale chyba liczy się to, że jest dobre, nie? Kurde, cieszyłam się na tą zimową pogodę, a znowu prąd zabrali. A jeszcze dzisiaj tyle rzeczy mam w piekarniku do zrobienia. Gotowałam jajka teraz i przerwało. Zostały 3 minuty gotowania i nie wiem, czy się <laughs> dogotują. Leżą w gorącej wodzie. Dobra. Zabieram się w takim razie za sprzątanie. No bo co? Ewentualnie zacznę kroić warzywa na jakieś sałatki i takie tam.
A to do czego?
Kurczaka. Hejo!
Yo, yo. Oddawać pieniądze! A i na podwórka, co?
Idziesz? A nic.
A co chcesz?
A co będziesz robił na podwórku?
O pani, muszę sprawdzić bramę, sprawdzić olej w silniku, poogarniać trochę bajzel w garażu. A co?
Okej. A nic. A jak tam wiatrołap? W miarę ogarnięty?
Ja ogarnię.
Spoko, ja później podkurzam i umyję podłogę. A bo nie podkurzałeś w sumie.
Ja odkurzałem schody, ale jeszcze nie doszedłem do ostatniego stopnia.
Dobra. To ja później umyję. No i elegancko. Mam już tutaj taką zalewę. I tym będę zalewać kurczaka w naczyniu żaroodpornym. Wczoraj smażyłam tego kurczaka. Sporo go. Tak to wygląda. Kurczak zalany sosem z ananasami. Muszę to teraz rozprowadzić ładnie. Można by było to wszystko zamieszać, ale ja zostawię tak, że ananas jest na wierzchu. Zresztą jak się będzie brało łychą później, to i tak będzie się brało też tego kurczaka od spodu, więc myślę, że tak jest spoko. A sos i tak dotarł tam, gdzie miał dotrzeć. No dobra, i to zapiekam. Pokaż te swoje dwa zębulki. Tymek ma dwa zębulki, pokaż zębulki. O, ty pokaż zębulki dwa. Takie dwa ząbeczki. Takie dwa ząbki mam. Takie dwa ząbki. Nie zakrywaj językiem, pokaż. <laughs> Fajnie tak robić coś w kuchni i w międzyczasie popijać kawkę.
Pyszna. Teraz pijemy taką kawkę. Meksyk. To jest kawa ziarnista, świeżo palona, 100% arabika, kraj pochodzenia Meksyk. Nuty smakowe: czekolada, karmel, orzechy i brązowy cukier. A w kolejce czeka jeszcze kawa, którą ja wybrałam, bo tamtą wybrał Arek, ja wybrałam Ugandę. Tamta ma kwasowość 1 na 5, a ta ma kwasowość 3 na 5, ale w komentarzach, w opiniach było napisane, że nie jest ona kwaśna, a my nie lubimy kwaśnych kaw, więc zobaczymy, przetestujemy i może dam znać, czy jest spoko. Skład: kawa ziarnista, świeżo palona, 100% arabika, Uganda. Nuty smakowe: skórka pomarańczy, śliwka, czekolada. Ale może dobra, nie wiem, zobaczymy. Weekend, weekend i po weekendzie. Mamy poniedziałek, 23 stycznia. Wczoraj nie nagrywałam, byliśmy zmęczeni, odpoczywaliśmy. Chciałam teraz pokazać prezenty, jakie dostałam. Dostałam jeszcze takie dwa prezenciki od teściowej i od Moniki.
We lost the music. O, co to za nagrywanko?
No, chciałam pokazać.
Dobra, uwaga, bo ostatnio moja wspaniała żona mnie skrytykowała, że zawsze przychodzę i mówię głupoty do kamery, to postaram się ograniczyć z głupotami.
Okej, ale ja tego nie udostępniam.
<laughs> Co?
<laughs> Robię cięcia.
No i co? No to mogę mówić głupoty. We lost the music.
Mogę wrzucić.
A w ogóle ja też będę zaraz nagrywał.
<clears throat> Okej, też muszę nagrać.
To by się chyba musiał gdzieś w pokoju.
Na razie Tymuś się bawi. W sumie to, jeśli chcecie takie wstawki z Arkiem, jak przychodzi i gada głupoty, to ja mogę tego nie wycinać i mogę to pokazywać.
We lost the
Dajcie znać w komentarzu. Dobra, wracając. Chciałam pokazać prezenty, które jeszcze dostałam od teściowej, od Moniki przywiozły mi prezenty urodzinowe, za które bardzo dziękuję. Dostałam taki balsam myjący do włosów z betuliną. Nie wiem, czy traktować to jako szampon. Balsam myjący do włosów posiada delikatny zapach oleju rozmarynowego. Sposób użycia: rozprowadzić balsam na mokrych włosach i spienić, wmasowując w skórę głowy. Dokładnie spłukać. W razie potrzeby można czynność powtórzyć. Ziołowa pielęgnacja. Brzoza biała, masło shea, rozmaryn lekarski. Będę testować, zobaczymy, jak zadziała na moje włosy. I dostałam też książkę Strażniczka wspomnień. Ktoś z Was czytał może? Poruszająca historia o odwadze, człowieczeństwie i miłości, która trwa nawet w najmroczniejszych czasach. Ja w tym roku ruszyłam z wyzwaniem przeczytania 15 książek. Ustaliłam sobie taką liczbę, żeby przeczytać 15 książek w tym roku. Myślę, że to jest taka sensowna liczba i dam radę. A w tym roku chciałabym się poprawić i sięgać po książkę codziennie, dlatego też dalej lecę z tym wyzwaniem czytania 20 stron dziennie. W ciąży tak robiłam i to naprawdę się sprawdzało.
Bo te 20 stron to jest sporo, a wiadomo, czasami bywa tak, że jak się wciągniesz, to przeczytasz i 50. Także moim zdaniem warto mieć jakieś takie postanowienia, żeby się motywować do pewnych rzeczy. Szczególnie jeśli coś jest oparte na liczbach, to jeszcze bardziej motywuje. Co dzisiaj w planach? Dzisiaj mam w planach trochę poogarniać w mieszkaniu, trochę posprzątać. Wiecie, jak to po weekendzie trzeba poodkurzać, trzeba umyć podłogi. Czekam też na kuriera, bo dzisiaj przyjedzie moja cukierniczka i podkładki na stół. Ten stół tutaj, co mamy w jadalni, w salonie, w części jadalnianej.
You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Paragonik. Podkładki. A, jeszcze odświeżacz powietrza zamawiałam i cukiernica.
My appetite. Don't leave me here high and dry.
Co to jest? Ja szukałaś, nie jest żaden podgrzewacz.
Podkładki. To nie jest podgrzewacz, podgrzewacz jest tam. Tak wygląda ta podkładka. Świetna, zaraz zaprezentuję na stole. To jest Malia podkładka dekoracyjna. Jakbyście chcieli sobie zamówić, to w Home&You takie są. Zamówiłam jeszcze odświeżacz powietrza. Ojojoj, jak przyklejone. Jak oni to przykleili. Taki odświeżacz. Tutaj w tym pojemniczku pewnie mamy ten zapach. Tak. O, tutaj. Dobra, później to rozkminię. I najważniejsza rzecz, moja cukiernica. Kurczę, tak. Chciałam mieć już tą nową cukiernicę. Moja perełka, moja perełka. Łyżeczka. Nic się nie zbiło. Zobaczcie, jaka urocza. Podoba mi się bardzo. I to jest cukiernica Linerso. Też możecie sobie wpisać, zobaczyć. I jeśli Wam się podoba, to zamówić. Dobra, to tyle.
Me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Bardzo ładne. Nie obrywałam jeszcze tych metek, bo właśnie chciałam się upewnić, że na pewno to dobrze wygląda. I wygląda to naprawdę fajnie. No jeszcze oczywiście muszę pomyśleć, co by tutaj wstawić na środek stołu. Może jakiś wazon z kwiatem. Zaraz poobcinam te metki. No i już tutaj podkładeczki zostaną. A jeszcze chciałam pokazać krzesła, które zamówiliśmy, bo wspominałam, że mieliśmy jechać i wybierać te krzesła. I akurat mieliśmy szczęście, bo udało nam się je dostać od ręki. Akurat ten kolor szary. I tak wyglądają nasze krzesła. Szare, welurowe. Tak wygląda to krzesło z przodu, a tak wyglądają z tyłu. Tam jeszcze materac leży z weekendu, bo jedni spali na łóżku, drudzy na materacu. <laughs> Zaprezentuję z moimi lampami. Tylko kurczę, muszę właśnie kupić jakiś ładny wazonik na środek stołu. Czeka mnie jeszcze dzisiaj ważne zadanie, rozebranie tej choinki. Nasza choinka jest żywa, w doniczce. Jutro Arek będzie ją wkopywał w ziemię na naszej działce. Ta choinka tam gdzieś znajdzie swoje miejsce. I jeszcze powiem coś na temat lameli, które znalazły się tutaj na naszej ścianie TV. To jeszcze nie jest skończone. Ogólnie to nasza ścianka wygląda tak. Ona jest właśnie pomalowana farbą dekoracyjną. No i na niej są brązowe, drewniane takie, znaczy lamele w kolorze drewna. Tych lameli będzie tutaj więcej, bo one będą właśnie kończyć się tutaj w połowie ściany. Tak z daleka może pokażę. I na początku chciałam, żeby były tutaj ułożone do końca tej ściany, ale zmieniłam zdanie i będą kończyć się tak gdzieś w tym, tam gdzie ostatnia kreska, tutaj są w sumie namalowane kreski, gdzie będą szły kolejne lamele i tam będzie ostatni lamel, więc tak zostaje do ściany jakieś 40 centymetrów. Także jeśli chodzi o dekoracyjne rzeczy, to już jesteśmy troszeczkę do przodu i w sypialni też planujemy lamele, ale jak już będą przyklejone, to też Wam pokażę, bo to w sumie będzie zrobione już niedługo. I jak ta ściana będzie skończona, to też Wam później zaprezentuję. Dobra, ja teraz szybko zabieram się za rozbieranie choinki. Chcę już mieć to za sobą, bo nie chce mi się. Ale dobra, robimy.
And dry. Oh, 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 oh,
Już kończę. Rozbieranie zajęło mi 2 minuty? Serio?
oh.
Tak ciężko zabrać się za rozbieranie choinki. A tak naprawdę rozbieranie zajmuje chwilę. A z tyłu choinka prawie goła. Takie oszukaństwo. 4 bombeczki. <laughs> Jak Arek ubierał, to pytał mnie, czy z tyłu wieszać te bombki. Ja mówię, nie, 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 tylko z przodu. Nie, nie mamy tylu bombek. Wy też oszukujecie, czy ubieracie całą?
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Dobra, kończę już tego vloga, ale na koniec chciałam pokazać Wam jeszcze jedną rzecz. Goście nam przywieźli tak na nowy dom takie naczynie i ono jest dosyć spore. Powiedzcie mi, do czego byście takie naczynie wykorzystali? Co by można było tutaj trzymać? Bo ja cały czas myślę, co można by było tutaj umieścić. To będzie stało w kuchni.
Chyba w kuchni. No chyba, że dorobimy się jakichś mebli <laughs> i może gdzieś tam w salonie, ale myślę, że jest to naczynie raczej do kuchni. Będzie stało tutaj na tych półeczkach, które mamy przed sobą. I może macie właśnie jakieś pomysły, co można by było tutaj trzymać. Czy rzeczy spożywcze, na przykład ciastka, czy coś innego. Czekam na Wasze pomysły, bo naczynie jest naprawdę fajne. I fajnie by było umieścić tutaj coś, co będzie się też fajnie prezentować tak na otwartej półce. Kończę tego vloga i widzimy się w następnym filmiku. Pa, patki!
Me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get.